Siemanko, ja jestem Tymon. Takiego odcinka jak dzisiaj właściwie dawno nie było, choć wiele osób o niego prosiło. Po prostu zaprezentuję i wyjaśnię wam ciekawy trik karciany. Zapraszam. Jest ze mną Leon. Nie ma trudniejszej sztuki niż przewidywanie przyszłych wydarzeń. Zauważyłem, że pomocny w tym bywa zegar. No bądź co bądź zawiera on wszystkie szczęśliwe cyfry, no i oczywiście wszystkie godziny doby. Chwilkę. Już chyba wiem. W tej karcie tkwi przyszłość. Tak mi się przynajmniej zdaje. Zaczniemy od tego, że Leon pomyśli sobie o jakiejś z 12 godzin. Którąś z tych, które widzisz na zegarze. Już? Pomyślałeś? Dobra, żeby ci było łatwiej zapamiętać, wylicz po kolei tyle kart.
Dobra.
Ja się odwracam, zakrywam uszy. I schowaj te karty za siebie, jak już skończysz. Już?
Już.
No, trzymaj. Dobra. Ułożymy teraz zegar. Tutaj będzie 12, prawda? W ten oto sposób. Tutaj. Cyk. Szósta. Cyk. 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 Tu jest 12. Te końcowe można też trochę wysunąć. Patrz, Leon, skoro tu jest 12 godzina, to ty teraz pomyśl sobie o tej godzinie, o której pomyślałeś i jak tu jest pierwsza, to wylicz po kolei tyle i zatrzymaj się na tej swojej palcem. No.
A ty możesz widzieć?
Tak, no licz. O 12 pomyślałeś?
Tak.
No cóż, jakiś paluszek. Dzięki ci, stary dobry zegarze. Tak wygląda ten triczek. Teraz wyjaśnionko. Do tego triku nie trzeba przygotowywać talii. Można nawet to zrobić z pożyczoną talią. Na początek zawsze można oczywiście potasować i wtedy wstawiamy gadkę szmatkę o tym, że zegar zawiera wszystkie tam szczęśliwe cyfry. Możecie sobie wymyślić coś swojego. I w tym momencie zapamiętujemy sobie kartę, która jest na dole. W tym przypadku walet pik. I odkładamy sobie 6 kart w ten sposób. I teraz znowu przesuwamy, udajemy zastanowienie i przykładamy 7 kart. Łącznie będzie 13, czyli o jeden więcej niż na zegarze. I teraz tak, pamiętamy, że karta na dole to był walet pik. I teraz szukamy waleta trefl. Tutaj dajemy talię widzowi, mówimy, że w tej karcie tkwi przyszłość i widz sobie teraz wylicza karty tyle, ile o jakiej godzinie pomyślał, czyli na przykład jeżeli pomyślał o czwartej, to raz, dwa, trzy, cztery. Teraz mamy tak ładnie odliczone. Zaczynamy układanie od 12 i później lecimy w odwrotną stronę niż godziny.
Oczywiście widz musi schować tamte karty. Jeżeli zacznie właśnie od pierwszej, to trafi idealnie na tą kartę. Nie wiem, czy to jest jakoś łatwo wytłumaczyć, tak po prostu, ale zawsze tak wychodzi, jeżeli wykonacie ten ruch. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj będzie karta, która się będzie po prostu zgadzała. Jeszcze Wam powiem o pewnej sytuacji. A mianowicie może się zdarzyć, że na początku, kiedy przekładacie te karty i zapamiętujecie tego waleta na przykład, to ten walet trefl, czyli karta przeciwna, która ma wypaść z przepowiedni, znajduje się wśród tych kart, które musicie przełożyć. Wtedy robicie tak jak wcześniej, ale musicie przełożyć jedną kartę więcej. Cyk. Teraz już jest przełożone 14 kart i potem po prostu wybieracie tam, gdzie wiedzieliście, że był, chociaż wtedy można nabrać już podejrzeń, bo ta karta parę razy już mignęła. No ale zawsze wyjdzie w takiej sytuacji tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, na przykład czwartą godzinę. Układamy zegar. Ok, tu jest 12 i on leci raz, dwa, trzy, cztery. I w tej sytuacji też wyjdzie tak samo. Jeżeli uważacie, że będzie to wyglądać podejrzliwie, zawsze możecie sobie wcześniej ułożyć kartę przed rozpoczęciem triku, żeby już mieć pewność, że ona nie znajdzie się wśród tych kart, które musicie przełożyć. Możecie sobie wtedy zrobić jakieś oszukane przełożenie, no bo oczywiście nieprawdziwe. A jeżeli się nie boicie, to oczywiście może być to trik bez przygotowania. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć!